tvpodkarpacie.pl.
Z inicjatywy radnych Wacława Krawczyka, Stanisława Fala, Marka Szpary i Pawła Czecha Rada Powiatu Sanockiego pochyliła się nad zamiarem wyłączenia z eksploatacji linii kolejowych Nowy Zagórz - Krościenko i Nowy Zagórz - Łupków.
Złożyliśmy wniosek o podjęcie uchwały w temacie wyrażenia negatywnej opinii to, co planuje PKP PLK, jeśli chodzi o likwidację odcinka Zagórz-Łupków i oczywiście Zagórz-Krościenko.
Zawieszenie funkcjonowania linii kolejowych to także poważny problem dla zagórskich kolejarzy.
Trudno mi sobie wyobrazić, bo to jest nie tylko zamknięcie linii, oczywiście tragizm ludzi, którzy pracują tam, to co słyszę około 80 osób.
W efekcie wszyscy radni, niezależnie od opcji politycznych, przychylili się do projektu uchwały.
Mamy nadzieję, że te działania nie tylko samorządu powiatowego, ale wszystkich samorządów z południa Podkarpacia przyczynią się ku temu, że będzie dalej funkcjonowała ta linia.
Póki co w jej obronie stanęła Rada Powiatu, której stanowisko zostanie przesłane zarówno do ministerstwa, jak i do PKP.
tvpodkarpacie.pl.